W zeszłym tygodniu amerykański bank centralny nieco zaskoczył rynki finansowe przekazem, który okazał się być bardziej jastrzębi. Otóż to, że stóp procentowych być może w U S A się wcale jeszcze nie zakończył. Z ankiety, która została przedstawiona, a która bazuje na opiniach członków Fedu, czyli tak zwany dot plot, wynika, że być może zobaczymy jeszcze dwie podwyżki stóp procentowych w U S A i to w tym roku. Z tym, że, i to jest bardzo ciekawe, to, że rynek w to zupełnie nie wierzy, czyli dolar zamiast się umocnić po informacji z Fed w środę, dalej się osłabiał. Rynki uważają, że w tym roku co najwyżej zobaczymy jeszcze podwyżkę jedną w lipcu i na tym koniec. Więc pytanie, kto ma teraz rację i jak to będzie wyglądało dalej. Jeżeli rację ma Fed, to w ciągu najbliższych paru tygodni powinniśmy zobaczyć tak zwane dopasowanie się dolara do nowej sytuacji, czyli w takim układzie, jeżeli rynek zacząłby wyceniać dwie podwyżki, a nie jedną podwyżkę, to dolar miałby pretekst do tego, żeby, żeby zyskać. Na razie jednak tak nie jest. Na razie dolar jest wciąż, na, wciąż w trendzie spadkowym. Natomiast dobrze zachowują się inne waluty, zwłaszcza euro. W zeszłym tygodniu mieliśmy posiedzenie Europejskiego Banku Centralnego, który dowiózł podwyżkę o dwadzieścia pięć punktów bazowych do poziomu trzy przecinek pięćdziesiąt na stopie depozytowej i oczekuje się, że będą dalsze podwyżki i lipcowa podwyżka nie będzie ostatnią, więc rynek zaczął wyceniać możliwość przynajmniej dwóch podwyżek jeszcze w strefie euro, czyli dojście do poziomu cztery zero na stopie depozytowej. I to sprawiło, że euro-dolar poszedł wyraźnie w górę w zeszłym tygodniu i u nas w kraju to dało nam pretekst do wyraźnego zejścia pary dolar-złoty poniżej poziomu cztery dziesięć. Z kolei jeżeli chodzi o parę euro do złotego, tutaj mamy takie trochę dryfowanie pomiędzy poziomem cztery czterdzieści trzy, który widzieliśmy już półtora tygodnia temu, a od góry poziomem cztery czterdzieści osiem. I wydaje się, że to są już takie pierwsze sygnały wygaszania tego impulsu na euro-złotym, impulsu, który trwa już parę miesięcy. Więc jeżeli chodzi o najbliższe tygodnie, to tak jak powiedziałem, kluczowe będzie to, kiedy rynek zacznie wyceniać scenariusz dwóch podwyżek stóp w U S A. W tym tygodniu mamy ważne wystąpienie szefa Fedu przed kongresem. Jerome Powell będzie zeznawał przed komisjami właśnie Senatu i Izby Reprezentantów, tłumacząc, tak powiem, raport dotyczący sytuacji gospodarczej i dotyczący perspektyw polityki monetarnej. Więc pewnie zobaczymy nawiązanie do tego właśnie, co nam Fed przedstawił w zeszłym tygodniu. Natomiast pytanie, czy rynek się przekona. Myślę, że raczej nie. Myślę, że dopiero dane, które by się pojawiały, czy to o inflacji, czy z rynku pracy, gdyby sugerowały, że rzeczywiście Fed powinien zrobić dwie podwyżki, wtedy zobaczymy reakcję rynku, więc raczej nie w tym tygodniu, a być może dopiero gdzieś na przyszłym miesiącu.